Cześć kochani, witajcie w kolejnej zapowiedzi. No muszę Wam powiedzieć, że nie było mnie w ostatnią środę i czuję się, jakby nie, nie było mnie tutaj wieki. No ale szybko będziemy nadrabiać straty, ale też no niestety będziemy musieli się trochę do tego przyzwyczaić, że już nie będę co każdą środę i co każdą sobotę, chociaż bardzo bym chciała. Ale powoli będą wjeżdżały na kanał swetry i sweterki, które wymagają trochę więcej czasu, trochę więcej przygotowania. I z tego względu właśnie możliwe, że będę troszeczkę rzadziej, ale mam nadzieję, że e, będziecie czekać i będziecie korzystać z moich filmów. E, ja już mam generalnie włóczki przygotowane na, e, na dwa swetry, także osoby, które czekają e, na właśnie tego typu filmy, no to jeszcze muszę poczekać. <laughs> Nie, tak naprawdę e, też bym chciała, żeby one już były niedługo, ale jeszcze jest trochę takich letnich, fajnych rzeczy do pokazania. Ja cały czas mam kolejne plany w głowie i no, chcę je wszystkie zrealizować. Zobaczymy, czy będziemy mieć wystarczająco dużo czasu. Dobra. Tak przy okazji e, chciałabym Wam jeszcze bardzo podziękować e, za wszystkie zdjęcia, które do mnie wysyłacie. Jest to niesamowicie miłe. Tych zdjęć jest coraz więcej i jest mi bardzo miło z tego powodu, że piszecie do mnie i że wysyłacie mi w wiadomościach prywatnych e, to, co udało Wam się wykonać, korzystając z moich filmów. Jest to bardzo fajne, bardzo miłe, e, bardzo mnie to cieszy e, i cieszę się, że Wam to się podoba i że jesteście w stanie wykorzystać te filmy właśnie do wykonania jakichś fajnych rzeczy. Osoby, które udostępniają swoje zdjęcia na Instagramie, to ja chętnie udostępniam te zdjęcia również na moim Instastory, na moim kanale na Instagramie. Także jeżeli udostępniacie je, wasz profil jest publiczny, to ja chętnie takie zdjęcie udostępnię również na moim kanale, tak aby wszyscy mogli zobaczyć Wasze cudowne prace. Także dziękuję Wam bardzo i czekam na więcej, więcej. No ale dobra, dzisiaj przychodzę do Was z torbą, którą wszyscy już znają. No naprawdę wszyscy ją mają, tylko nie ja. I pomyślałam sobie, że ja również taką torbę zrobię i przy okazji zrobienia takiej torby pomyślałam, że Wam pokażę, jak ją zrobić. Torbę wykonałam metodą prób, prób i błędów. Kompletnie nie wiedziałam, jak ją zrobić. E, sugerowałam się paroma różnymi e, wzorami, a tych wzorów i tych toreb teraz w internecie jest wiele. E, tak więc mam nadzieję, że wyszło z tego coś fajnego. No mi się ona podoba i jestem, e, słuchajcie, jeżeli chodzi o moją opinię na, ten, na temat tej torby, jest naprawdę świetna i jest niesamowicie pojemna, naprawdę. Zobaczcie, ja wrzuciłam tutaj um, no nie wiem, może z dziesięć motków włóczki i zobaczcie, ile tu jest jeszcze miejsca. Generalnie chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli nie macie w planach wykonania takiej torby, bo nie wiem, nie używacie takiej torby, ona nie jest Wam potrzebna, cokolwiek, to muszę Wam powiedzieć, że ona jest świetna właśnie do przechowywania włóczki. Właśnie dlatego, ponieważ jest pojemna, jest przewiewna i no uważam, że świetnie sprawdzi się w każdym pokoju i w każdym pomieszczeniu. E, moim zdaniem jest no bardzo fajna. Ja się bardzo cieszę, że ją zrobiłam, chociaż też sceptycznie do tego podchodziłam. Zdradzę Wam tylko, że w mojej głowie już są projekty na dwie bardzo podobne torby i też będę chciała je zrealizować, także zobaczymy. Niedługo będą również na kanale. Tymczasem pokazuję Wam właśnie tę torbę. Zobaczcie, tam latają włóczki, które już są przygotowane na swetry. I zobaczcie, jak ona, no jest, no niesamowicie jest wielka, naprawdę. <laughs> Bardzo dużo tutaj może się zmieścić. Jest świetna. Naprawdę polecam Wam wykonanie tej torby. Co do tego, co zużyłam do wykonania tej włóczki, to jest tak, ja już nie mam całej włóczki, została mi końcóweczka. Wykorzystałam do tego włóczkę od firmy Drops. Jest to Bomull-Lin, jest to włóczka, która jest bawełna połączona z lnem. Pierwszy raz korzystałam z tej włóczki i powiem Wam, że no jest ona taka trochę szorstka, taka trochę sztywna i wydaje mi się, że jest idealną włóczką do robienia właśnie tego typu rzeczy. Nie wiem, czy zrobiłabym z tego jakieś ubranie. Nie wiem, czy zrobiłabym z tego jakiś sweter, bo ona jest strasznie taka sztywna, taka szorstka, taka, myślę, że ciało nie lubi takich rzeczy. Ale do wykonywania takich toreb, plecaków, myślę, że kapelusze to na pewno jest idealna, ponieważ ona właśnie, ponieważ ona jest taka troszeczkę sztywna i właśnie tego typu rzeczy fajnie wychodzą. Nie jest ona super gruba, jest, myślę, że jest taka idealna, aby też szybko wykonać, wykonać jakiś dany projekt. Ja wykonałam właśnie z tej włóczki i użyłam cztery motki. Tak naprawdę trzy i pół, no jak widzicie, tyle mi zostało z czwartego motka. I wykorzystałam do tego szydełko o rozmiarze pięciu milimetrów. I jeszcze pochowałam nitki z tyłu, dlatego potrzebujemy również igły dziewiarskiej. No i tak naprawdę wszystko, żeby wykonać taką super czadową torbę.
E, kochani, dajcie mi znać, czy czekacie na taki projekt, czy torby, o których powiedziałam Wam wcześniej, że mam przygotowane, czy również z nich skorzystacie, czy myślicie o tym, że chcecie robić torby i tego typu rzeczy, czy jednak bardziej ubrania, swetry, topy, czy coś takiego. E, wiem, że ta torba jest bardzo popularna, e, dlatego jestem ciekawa, czy Wy już taką torbę macie. Dajcie mi znać, a jeżeli macie i macie inną, to wyślijcie mi zdjęcia. Jestem ciekawa, e, jak wyglądają Wasze torby i czy się sprawdzają, czy podobają Wam się, czy używacie jej do czego, czy na co dzień, czy właśnie tak jak powiedziałam, że na przykład do przechowywania włóczek. Dajcie mi znać i dajcie znać, czy czekacie i będziecie dziergać ze mną w sobotę. Pozdrawiam, hej!